Cześć, dzisiaj jest pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego, jesteśmy w Kluczowej przy pałacu. Tu jest główna droga, a, a tutaj jest od razu pałacyk. W tysiąc sześćsetnym roku obiekt wzniesiony. Stoi na miejscu dawnego szesnastowiecznego dworu rycerskiego, czyli w stylu baroku. Zakłócają oczywiście samochody. Jest restaurowane. Widać rynna, dachy położone. Z tą, z tym pałacykiem związana jest taka historia, że Jan Nepomucen Rust był właścicielem, wybitny profesor. Był on wykładowcą na Uniwersytecie Jagiellońskim, a później dziekanem i rektorem nawet uniwersytetu. Wydał kilka prac ważnych dla medycyny. Tutaj naokoło jest później park pałacowy. Park pałacowy, ruiny gdzieś browaru. Dwór, jak mówiłem, w tysiąc sześćsetnym roku był już tutaj założony, a później powiększony. Ostatnia modernizacja w tysiąc osiemset trzydzieści siedem czterdzieści według projektu Karla Friedricha Schinkla. W siedemdziesiątym ósmym, osiemdziesiątym trzecim, dziewięćdziesiątym pierwszym przeprowadzano remonty budynku i dlatego jeszcze jest w takim stanie, który jest bardzo, bardzo, a to bardzo zadbany w porównaniu z tymi ruinami, które ja zwiedzałem. Hmm. Lećmy do środka.
Bardzo ciekawa rezydencja. Na razie stoi, stoi, stoi sobie. Jeszcze nie odbudowywana, ale po prostu można to odbudować. No, coś było robione. Nie wiem, w jakich to teraz obecnie jest rękach. No, duża sala, proszę. Można menuety kręcić. Coś było robione, ale dostęp jest. Szkoda, że nie jest to dalej kończone, ale może będzie, bo po prostu się nadaje to do odbudowy szybkiej. O proszę, coś było robione. No i dach jest najważniejszy, dlatego to postoi. Można inwestować nowe. Tam są stropy, nowa ściana. A, także obiekt wart odbudowania. Tędy wszedłem. Tędy wszedłem. O, tak to wygląda. Hmm. Nigdy nie byłem tak w środku, powiem wam szczerze. Zresztą widzieliście na moich filmikach, raczej się nie pcham, ale tutaj widać, że można. Hmm. Zaraz wychodzę, bo tutaj ła, nic nie ma. Dalej nie będę wchodził, bo jednak bezpieczeństwo jest ważniejsze. Sami wiecie, ja się nie będę tego pchał. No i ten architekt Schinkel to był wybitny architekt. Między innymi przeczytałem budowa okazałego pałacu w Kamieńcu Ząbkowickim. O, czyli też w Kamieńcu Ząbkowickim. Schodzę powoli. Się udzielał, czyli znany architekt, to nasz Jan Nepomucen Rust zlecił. Trzeba uważać. Jan Nepomucen Rust mu zlecił.
Schodzę, wyjdę, obejdziemy naokoło. No i berliński właściciel, doktor, to już później był profesor. Wyjdę. Tak wygląda wyjście. O! Z zewnątrz zobaczmy, jak to wygląda. O, budowla okazała. I to taka wspaniała rezydencja, można było powiedzieć. Także jadąc w tych stronach koło Piławy, warto tutaj wdepnąć. Gdzieś jest tutaj okazała jakaś studnia też. Zamurowane są okiennice. No tutaj jest park. Proszę bardzo. Pójdźmy ścieżką. Jest ścieżka. Nie wziąłem nic z długim rękawem, bo dzisiaj ciepło. pierwszego sierpnia dwa dwadzieścia. Raczej tak nie widać tutaj nic spoza tej zieloności. Przeszedłem z drugiej strony, z tamtej było wejście. To jest po przeciwległej stronie. Co można powiedzieć? Można powiedzieć, że tu są narożne wieże, one zdobią ten nasz obiekt. Tu są wejścia. Ja tam którymś mogłem wyjść na ten park, ale przeszedłem ścieżką. Przechadzam się po parku. Resztki ogrodzenia murowane z kamienia. Z tyłu jest nasz tutaj druga, tam w głębi, a z tyłu jest no zarośnięty E, park i pałac. W jednym z narożników jest taras. Fajny. Po drugiej stronie wieża. Tu jest transformator i jakieś ruiny. Nie wiem, co to za ruiny. A to z drugiej strony, koło tutaj chyba bramy wjazdowej. E, te dwie wieże widać. No, nadają koloryt całemu e, całemu mm, temu pałacykowi. Ozdoby, proszę, kolumny. Przyjemny pałacyk. Gdzieś miała być zabytkowa studnia, ale jej nie znalazłem, ale za to znalazłem ruiny browaru. Zaraz za rogiem. Tu są ruiny, zaczekajcie. To zabytkowa studnia powinna być z tej strony. To była stajnia i wozownia. Te ruiny tam co są. Aha, a tutaj browar. Czyli tutaj stajnia i wozownia. Te ruiny. Tam zabytkowa studnia gdzieś. Ale nie znalazłem, tylko znalazłem. I tutaj jeszcze jakieś. To może to stajnia i wozownia, nie mam pojęcia. A w każdym razie ruiny browaru są. O, browaru. Heh. No, browar przynosił kiedyś pieniądze. No. Zaraz podejdziemy do browaru, nic o nim nie wiadomo. O, mamy browar, ciekawe jak piwo smakowało. Z tej oto, z tej oto, z tego browaru w Kluczowej. No takie chyba było specjalistyczne. Napiłby się człowiek. Ładny, to znaczy budynek to trochę e, mocny jest, ta cegła czerwona, dach jeszcze jest, to, to będzie trochę stało. Na pewno po wojnie wyprowadzała się i to tak wygląda. Wejdźmy do tego browaru.
Mm, browar. Byliście w browarze? Wysokość dwa metry. Nie. Dwa i pół. Parter. Nie wiem, jak tu się waży. Było to wszystko. Nie ma dostępu do góry. Żadnych schodów nie widzę. Heh. O, no wyjdźmy. O, wozownia. Tutaj. Stajnia, ale studni to nie znalazłem. Być może zasypana. Nie będę tutaj brodził. Niby zabytkowa. Ale ja wiem, gdzie ona jest. Sam jestem, kto mnie wyciągnie. No i żegnamy nasz pałacyk. Gdy nie jesteście przygotowani na jakieś tam wiadomości, to tutaj jest przy wejściu tablica, z czego znana jest Kluczowa. Właśnie z tego pałacyku i z właściciela przede wszystkim i z tego, kto to projektował. No i tam jest wyjście.